Witam. Przyjechałem nad pstrągową rzeczkę. Jest to mój pierwszy poważniejszy pstrągowy wypad. Liczę na to, że coś złowię. Choć nie muszę, bo to jest styczeń, to jest trudne łowienie w styczniu. Ale co, trzeba w siebie wierzyć i ja już lecę rzucać. Jest. Mam rybę. Mam pstrąga. Jest! Pierwszy w życiu pstrąg. Puścić gumy nie chcę. Miarka do wody. 33 cm rybka. Ogółem moja taktyka na dzisiaj jest taka, że rzucam, daję przynęcie wejść w nurt i co jakiś czas sobie podbijam. Ta przynęta sobie gdzieś tam w szybkim nurcie pływa, stoi w miejscu. Jak ryba to zobaczy, to na pewno chapnie. Jest, mamy pstrąga. Był, ukuł się. No nie. Jest! Patrzcie, jak wyskoczył. Haha, uciekł. No nie, co to było? Haha, widzieliście tą akcję? Już byłem pewien, że to wziął pstrąg, a to jakaś sz... Ogółem ostatnio są temperatury tylko na minusie i teraz sobie wybrałem właśnie taki idealny dzień, 0 stopni. I udało się złowić pierwszego pstrążka, były jakieś brania. No i zaraz już muszę spadać, ryby przestały i tak czy siak brać, więc se dojem tu, co mam, i spadam. Elo.